Dobra. No bo stóp, ja wiem. To jest bluesa.
Kurwa jebany.
No w końcu.
E, tak, na lunecie gram.
Kurde. Nie. Za późno mnie wyciągałem. Cię widziałem prędzej i...
Ale chujowy magazynek.
Gdzie jest Marek?
Na A.
Dobra.
Kurwa, jak ty mnie widziałeś.
Zauważyłem cię w ostatniej chwili, tak w kącie.
Tak głupi, chuj.
Ale żeś mi pod celownik wziął.
No ruszaj się!
Nie, kurwa.
Co ci ten domek zrobił?
Chodź, to bić, być, kurwa.
Dużo.
No.
Kurde no. Przecież ja z tą nie mam w ogóle szans.
Ja się tutaj. Dobra, jeszcze kowaj, jeszcze kowaj.
Gdzie ty, kurwa, nie?
Chyba nie żyje?
Ledwo się zrespiłem.
Gdzie był?
Na wprost.
No jakim cudem obity jest?
Marek.
Co ty zrobił?
Marek wpadł do rzeki. Dawaj, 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 dawaj!
O, jest, dobra.
A!
Ja cię w ogóle nie widziałem, zaczął na pałę strzelać.
Magic.
Bo ja chcę ci pomóc.
Jezu, tu na tej górce.
sto siedem jeden, sto siedem jeden.
Ach, tam siedzisz, no ja tak s- czekałem, kurde, czy wyjdziesz stąd.
No nie, no jakim niby cudem? Ja ciebie nawet nie mam szansy zauważyć, już nie żyję.
Jak nie? Miałeś szansę mnie zauważyć.
No kiedy niby?
Jest, Marek nie żyje.
Idzie na A.
Marek's dead.
Szmata.
Skąd ty się tam
<laughs> No już wyciągnąłem.
wziąłem? Skąd ty się tam w ogóle znalazłeś?
No, no.
Na B biegnie jeden. Czy jest V jeden?
O nie!
Gdzie ty to?
Haha!
O, w mordę.
To jest za... Ej, to...
Ja nie mogę, jak to wyglądało! Ja już wiedziałem, że ja nic nie zrobię, nie?
A jak to na tej, na mapie.
Ja, ja już to wiedziałem. Ja widziałem, jak centralnie we mnie wchodzi.
Ej, V jeden jest za duże chyba na tą mapę.
Na mapie to fajnie wyglądało. Jak tak wybuchł cały punkt nawet.
Gdzie on jest, kurde?
To było przykre.
Aha, tam w krzokach siedzi.
No umrzyj!
<laughs> Kurwo.
<laughs> To było dobre, idź na B, idź na B.
Umrzyj.
Tu, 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 tu.
Ja pierdzielę, porąbało cię, człowieku, żeby tak ludzi straszyć po domach.
<laughs>
Nie?
Marek, Chillera utoka. Dlaczego wam ten nie ucieka?
No nie, no to w ogóle trzydzieści osiem fragów, no super, fajnie, dobrze się bawi.
Tutaj.
Jak ten chłop w B F jeden, co ostatnio graliśmy, co cztery
No,
Co jest?
heady naraz strzelał.
tak się właśnie czuję.
Ej! Też tak macie, że się czasem jakby blokujecie? Że nie możecie iść?
Tak.
To jest dziwne.
No.
Ja nigdy nie miałem czterdziestu fragów, więc tak nie mam.
Jak ty to zrobiłeś tak szybko? A, sto pięćdziesiąt fragów, okej. Znaczy tych fragów, pingu.
Magic.
No co, że mam czterdzieści fragów? Patrz, ile Kuba ma, a ile wy macie na przykład, nie? To się wyrównuje. Nawet wy macie więcej.
I co z tym?
No szkurna!
<laughs> O kurwa.
No szkurna!
Drugi był na daleko gdzieś. Jest za rogiem.
Gdzie ty kurna jesteś?
Nie ma mnie.
Czekaj.
Co to było?
Ping mi skoczył w tym momencie, jak strzeliłeś i mnie przemieściło.
Ja to widziałem właśnie.
<laughs>
Bo widziałem, że już byś na górce, nagle się cofnęło.
Czekaj. No po cholerę ci te dymne.
Jesteś tu.
Pośród traw. <laughs> Pośród traw.
Wśród...
Młody Billy Kid.
<laughs> A ten gdzie? Ej, fajny ten rewolwer jest.
No, tylko dosyć niecelne i długo pomiędzy pociskami trwa, nie?
Kurde no.
No bo rewolwerem wystarczy dwa razy strzelić, by do końca kogoś.
Tak.
No nie!
<laughs>
<laughs> Nie zdążyłem strzelić.
Wiedziałem. Ja już myślałem, że mnie nie widzisz normalnie, że sobie pójdziesz. Czekałem tylko. Aż sobie pójdziesz stąd.
No widzisz. Mhm.
Okej.
I cienko ścieżka?
Aha, aha. Jaki był polski rewolwer? Rewolwer? Zapomniałem, że taki szybkostrzelny jest, jak jest.
No nie! Ej, ja widziałem twój cień, ja ty tam wchodzisz, ale ja się nie mogłem wyżej, nie mogłem wyżej myszki podnieść, bo mi się zablokowało
Janek,
O.
tam.
ty wiesz, że czekałem
Ja...
Ja specjalnie czekałem jeszcze ze strzałem.
na ciebie, nie? I...
<laughs> Ja ciebie widziałem, tylko nie mogłem wyżej myszki podnieść.
O Jezu.
Gdzie ty jesteś, kurde?
No jak, jak?
No nie!
Ja! Ja! Ja nie wiem.
Tak się dopierdolę.
A to było tak niepokojące, że nie wiem. Oj, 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 oj. Jak ty tam szedłeś?
A wszedłem.
Spider-Man.
Spider-Man.
Spider-Man, Spider-Man.
Myślałem, że tylko jedną stronę można oglądać.
Co jest?
Dobrze, o, ale to było piękne.
Jezu, ja ciebie z tej snajpy nie trafiłem, nie wiem jakim cudem.
<laughs> Ja nie mogę.
Kur...
Ty za tobą? Dobra.
Gdzie ty byłeś w ogóle?
No w tej trawie.
O nie.
Ale to jest dziwne.
No nie mogę trafić w ciebie.
<laughs>
No.
Aha.
Nawet nie z tego cię nie potrafię trafić. O, dwa H P, nie!
No ile dostajesz w końcu? No ty, no nie bądź taki.
Dwa hapca mi zostały jeszcze.
Taki? Znaczy jaki?
Gdzie wy się nawalacie?
Ja pierdolę.
Mogę, mogę Janka zabić?
Nie.
Nie.
Uuu!
No jak dalej nie dostał ten człowiek? Patrz, Karol, weź zobacz, co się dzieje w ogóle.
Dobra, Karol, chodź popatrz na nich.
<laughs>
No.
Nie zabijaj mnie, patrz na nich.
O, jest!
Ała!
<laughs>
No nie!
A! Jest! <laughs>
Gdzieś ty pobiegł? Aha, ty tu stoisz, dobra, mówię, co jest?
<laughs> Jeszcze na mnie.